Powrót do normalności coraz bliżej. dwudziestego siódmego maja odbyła się konferencja premiera Mateusza Morawieckiego wraz z ministrem zdrowia Łukaszem Szumowskim oraz ministrem kultury i dziedzictwa narodowego Piotrem Glińskim. Pierwszą informacją jest zniesienie obowiązku zakrywania ust i nosa. Ta zasada obowiązuje od najbliższej soboty trzydziestego maja.
Będzie obowiązywała jedna generalna zasada w przestrzeniach ogólnodostępnych, jeżeli to będzie tylko możliwe, zachowanie dystansu dwumetrowego, a noszenie maseczek nie będzie obowiązkowe. Jeżeli dwie osoby idą obok siebie, blisko, to dalej zalecane jest noszenie maseczek.
Zasada ta dotyczy zarówno przestrzeni otwartych, jak i zamkniętych, gdzie bezpiecznie da się zachować dystans dwóch metrów. W sklepie, w środkach komunikacji miejskiej, w kościołach czy w kinach będzie nadal obowiązywała zasada zakrywania ust i nosa. Również od trzydziestego maja przestaną obowiązywać limity osób w sklepach. Od najbliższej niedzieli będą zniesione limity wiernych w kościołach.
Chcemy również ponownie dopuścić możliwość zgromadzeń. To bardzo ważna swoboda obywatelska, ale do stu pięćdziesięciu osób. To sto pięćdziesiąt osób wydyskutowane, wypracowane z wieloma ekspertami, epidemiologami będzie taką ważną liczbą, o której jeszcze za chwilkę powiem w innym kontekście. Oczywiście też te zgromadzenia z zachowaniem dystansu bardzo proszę po to, żeby jak najbardziej zmniejszyć ryzyko transmisji koronawirusa.
Tydzień później zdjęte zostaną ograniczenia z instytucji kultury. Do nowej normalności wrócą kina, filharmonie, teatry, ale także obiekty sportowo-rekreacyjne, baseny, siłownie czy kluby fitness. Organizatorzy mają wybór, mogą, ale nie muszą otwierać swoich instytucji. Jeśli jednak zdecydują się na wznowienie działalności, muszą przestrzegać pewnych zasad.
Wypełniamy pojemność widowni do pięćdziesięciu procent. Do pięćdziesięciu procent, tak żeby jednak ten kontakt był rozluźniony, żeby zachować wymogi sanitarne oraz nosimy maseczki.
Są to podstawowe wymogi funkcjonowania tych miejsc. Ponadto mamy dobrą informację dla przyszłych małżonków. Od szóstego czerwca będą mogły odbywać się wesela i uroczystości rodzinne do stu pięćdziesięciu osób. Co ważne, weselnicy nie muszą mieć maseczek. Obowiązują jedynie wytyczne sanitarne. Kolejne odmrożenia nie oznaczają jednak rozluźnienia w kwestii rozsądku społecznego.
To nie oznacza końca epidemii. To nie oznacza, że epidemia zniknęła. To nie oznacza, że epidemia gdzieś się ukryła. Ona jest. Na pewno mogą się pojawiać ogniska, dlatego ten dystans społeczny, a jeżeli nie możemy zachować dystansu, to maseczka.
Wszystko wskazuje na to, że przy zachowaniu odpowiednich zasad powoli wracamy do nowej normalności.